No dobra, ten pierścień nie pasował, bo to nie był ten pierścień. Ale po przeczytaniu książek i metodą prób i błędów chyba udało mi się wykonać prawidłową obrączkę. Fuck yeah! Coś się dzieje w końcu! Fuck, płonę! A nie, to płonie. Manekin płonie. Płoń, skurwysynu. Drzwi. Drzwi do świątyni. Jesteśmy blisko. O fuck, dobra. Ściągamy oblicze prawdy. Jesteśmy w świątyni. Zapiszemy sobie. Lepiej. Okej. I pociągniemy to do końca, mam nadzieję. Dobra. Tutaj pan się narąbał. Ale mamy tak. List od księdza. Przeczytam go sobie. Aha. Nie mam go w dokumentach, czyli prawdopodobnie nie będę mógł go przeczytać. List. O, jest, mogę. Wasza wielebna ekscelencja, podobnie skorzystałam z sposobności, aby okazać moją wdzięczność i radość za zadanie, które z niezmierną łaskawością zostało mi wyznaczone. Szerzenie dobrej nowiny szerzenie! Kurde, to jest taka dobrej nowiny pośród tych dzikich, pięknych gór. Przechodząc niestety do mniej radosnych spraw, zamiarem mojego listu jest poinformowanie waszej ekscelencji o dziwnych zdarzeniach, jakie miały miejsce w kościele powierzonym mi w opiekę. Wszystkie te zdarzenia powiązane były z obecnością w jednym z ołtarzy bocznych doskonale wykonanego marmurowego posągu świętej Marii Magdaleny w modlitwie. Zacznę od początku. Kiedy tylko zadomowiłem się w tej plebanii, poinformowano mnie o historii powstania tego dzieła, które wykonanie zakończyło się śmiercią rzeźbiarza. Później zauważyłem, że kilku młodzieńców oddawało cześć świętej dość w osobliwy sposób. Otóż poza zwyczajowym zapaleniem świeczek, złożeniem ofiary z kwiatów, umieszczali oni na ołtarzu podarunki godne pogańskiej bogini, takie jak mleko, miód czy kromkę chleba z rysunkiem Kłosa pszenicy. Lecz legendy i ludowe przesądy nie wywołały u mnie, o Jezu, poruszenia od czasu, kiedy wziąłem udział w rozpadzie związku z powodu posągu. Młody pastuch, który miał zamiar się żenić, nie miał żadnego z sakramentów, przyszedł do mnie z pytaniem, jakie kroki ma poczynić, żeby móc związać się z jemu przeznaczoną. Jednak gdy tylko posąg mignął mu po raz pierwszy przed oczami, ogarnęło takie wielkie oddanie wobec posągu, że przestał odwiedzać swoją przyszłą żonę. Pewnego dnia, pod koniec mszy, głupota młodzieńca doprowadziła do zażarliwego sporu między nim a jego narzeczoną, której to próbował się odebrać pierścionek zaręczynowy. Czapeczkę przeszywaną złotym filigranem, jakie zwykłe nosić w tych górach, by móc wręczyć go posągowi. Spór ten miał miejsce w kościele ledwie kilka kroków od ołtarza niezgody i moim zadaniem było rozdzielenie obojga oraz podjęcie próby pogodzenia ich ze sobą. Kurwa, jakie to jest ściąga. Nic nie pomogło zwiększyć serca tego młodzieńca. Uporczywie twierdzi, że jego wybranka nie była godna jego serca. Teraz w pełni oddany świętej, której też pragnie się oddać. Nazwał niewłaściwie. Pragnę dodać, nazwał niewłaściwie. Jego zamiłowanie wobec posągu urosło do tego stopnia, że spędzał swoje dni modląc się tylko przed nią. I jak to tak bardzo, że musiałem go przepędzać. Trwało to jakiś czas, a w końcu pewnej nocy zostałem obudzony ze snu przez dziwny odgłos dochodzący z kościoła, gdzie znalazłem go obejmujący posąg patrzącego. Pozostałem ukryty w cieniu, aby móc obserwować jego poczynania, a w międzyczasie próbując odzyskać właściwość słów, dzięki którym pomógłbym mu wrócić do siebie. Jednakże usnąłem i gdy tylko się obudziłem następnego ranka, nie było już w pobliżu posągu. Nie było go już w pobliżu posągu. Jakiś czas później kilku drwali powiedziało mi, że widzieli go, jak poszedł w las. Od tamtej pory minęły 2 tygodnie i słuch wszelki po nim zaginął, a zważywszy na to, jak chłodne były te ostatnie noce, nikt nie wierzy w to, że młodzieżnic zostanie odnaleziony żyw, jeżeli w ogóle ukrywał się przez jakiś czas w lesie. Dlatego też sercem przepełnionym smutkiem zwracam się do waszej ekscelencji o radę. Jakie to było długie! Ale przeczytaliśmy. I pewnie ten posąg to był posąg Anny. Jak mi się wydaje. Liście klonów wszędzie. Dobra. Legend. Później sobie przeczytam. O ołtarz. Miska ofiarna. Wygląda na miskę ofiarną. I tu jest kielich. Jest umieszczony między korzeniami. To musi być coś ważnego. Czy kiedy... Co? Czy ktoś kiedyś w ogóle nalał do niego kawy?
Kto wie, może razem z tortem... Co? Say fucking what? O, dobra, to się przesunąłem. I co teraz? Weź kielich. Weź kielich. Weź kielich. Czy muszę w obliczu prawdy go wziąć? O, coś tu. Raduj się z nami, matko pełnych wdzięków dziewic i wszystkiego, co nas otacza. Pokaż swą twarz, pociesz nas w bólu, bądź z nami na zawsze. Może jedna ofiara to za mało. Czy to trzeba w obliczu ten? Wyrwać tą maskę? To, kurde, maskę. Ten kielich, bo jest nam dość potrzebny. No. O, jest, rozstąpiło się. Dobra, możemy go zabrać. Okej. Teraz odzyskuję pełno tego czegoś. A wcześniej to tego było jak na likarstwo. Dobra, musimy ściągnąć, co ja chciałem właśnie przed chwilą zrobić. Musimy to ściągnąć. Pa, pa, pam, pam. Dobra, warsztat. I teraz możemy odprawić ostateczny rytuał. Fuck yeah. Dobra, tutaj na strychu będziemy mogli odprawić ostateczny rytuał zagłady śmierci 3D. Ta gra przestała w ogóle być straszna, więc muszę ją skończyć, żeby zagrać w coś, co jest straszne, bo tytuł tego serialu to nie jest dość zakręcone przygodówki 3D, tylko moje koszmary. Nie stoi prosto, potrzebuję czegoś do stabilizacji. Co? Potrzebuję czegoś do stabilizacji. Say fucking what? Co? Czego do stabilizacji?
Super. Do stabilizacji? Aha, do rogu, żeby coś wciepać. Ja, to co ja tam muszę dać? Nie, gro, błagam! Nie! Nie! Co ja mam? <laughs> Kurde, wyciąłem wam to, bo to było masakra włączenie tego wszystkiego, ale to muszę połączyć z pam, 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 pam. Tym. Suknia złączyła się z maską jakby... Jezus. To było straszne. Nie robi się takich rzeczy. To było straszne. Tak. Robi się strasznie. Dobra, nieważne. Teraz musimy... To jest głowa dziecka. Musimy ubrać maskę mordercy. Gdzie jest maska mordercy? I zrobić rytuał. Zdeformowane drzewko. Dobrze, ludzie, już wiem, że Isere. Znowu podgrzać. I dźgnąć. Teraz zebrać krew. Okej. Możemy ściągnąć. Tak, ranienie dzieci to na pewno dobry pomysł. Robi się niepokojąco, że tak mogę powiedzieć. Panie, on się na mnie patrzy. Panie! Dobra. Ukochana matko. Niegdyś gasiłem pragnienie mlekiem z twych piersi, teraz przyjdzie mi zapłacić za te odległe wspomnienia. Co się dzieje? Fuck, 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 coś zwaliłem, coś zepsułem. Coś zepsułem. Zmartwychwstała bogini. Przemawia do mnie, czuję jej obecność w drzewach.
Klucz Anny. W końcu. Jezu, to się patrzy na mnie. Robi się strasznie. Robi się straszne. Czy naprawdę mam... Idziemy dalej. Że nie mogę. Dobra, przecież idę do ciebie, nie? Taka jest chyba fabuła. Nie wiem. Robi się strasznie. I podoba mi się to. Dobra. Twój oddany sługa ponownie odnalazł drogę do twojego łona. Ukochana, nie mogę już się dłużej ukrywać. Aha, czy jestem tym chłopakiem? Zgięty, zgięty, zgięty naprzód. Aha, tu spłoniecie, a tu przejdziecie. Zgięty. Przycisk. Nie, wszyscy mają się modlić, tak? Zgięty. Fuck, jak ta maska jest brzydka. Zgięty. Maska mordercy zgięty. A ty masz być w drugą stronę. Czy jak się od... O. No. Pym, pym, pym. I on powinien być... Czy muszę najpierw to zapalić? Chyba tak. Muszę najpierw to zapalić, czyli na kolanach, na jednym i ten. Poza tym, czemu ty jesteś na jednym? Aha, ten wstaje. Dobra, to tak. No. Na kolanach, na jednym. Na kolanach, na jednym i u dołu. Czy to musi być od prawej? Czyli ten musi być na kolanach.
Ten musi być na jednym. A, ten też się modyfikuje. A ten musi leżeć. Czyli ten na jednym. What the fuck? Jest, dobra. Udało się. Wszyscy leżą. Plackiem. Ale tu powinien się uaktywnić Papa Americano. Piem, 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 piom. Powinien się portal uaktywnić. Fuck, dobra. Nie mam już więcej czasu na dzisiaj. Rozwiążę to następnym razem. Jesteśmy bardzo blisko końca.